Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się oczywiście w grze Pharaoh A New Era. No i dzisiaj będziemy kontynuować rozbudowę miasta Thinis, które zaczęliśmy w poprzednim odcinku. Jeżeli ktoś nie widział, to oczywiście bardzo serdecznie zachęcam do obejrzenia, jak wyglądał rozwój początkowy, bo jak widzicie, tutaj już mamy taką fajną dzielniczkę w skałach, tutaj powstaje już druga, mamy dużo farm, produkcje już są, nadal nie mamy pieniędzy, ale to się niedługo zmieni, bo tutaj też złoto wydobywujemy, więc gotówka będzie, armia już jest. Mamy też flotę, więc tak naprawdę taka podstawa już jest gotowa, nie? I dzisiaj będziemy to rozbudowywać. Oczywiście na start, widzu, chciałbym Cię prosić o zostawienie... O! Okej. Okej. Na start chciałbym Cię, widzu, prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji, ponieważ chciałbym dobić 500 subów, a na dzień, kiedy to nagrywam, jest nas 474, więc mam nadzieję, że mi w tym pomożesz. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. No i również w opisie znajdziesz link do Tipply, gdzie jakbyś był zainteresowany, widzu, możesz mnie wspomóc jakimś donatem, będę bardzo wdzięczny. I już więcej tutaj nie żebram, lecimy po prostu z tematem. Dobra, nadal pracowników już mamy dosyć, widzę. Nie mamy zbytnio gotówki. Poczekamy, aż trochę gotówki wjedzie i damy tutaj place, żeby to rozbudować. Jakie są w ogóle wyzwania? Monumentów nie ma. Okej, królestwo wysokie musi być bardzo. 4,5 tysiąca ludzi. Okej, okej. No to nie trudne wymagania w sumie. Trzeba będzie spamować festiwalami dla Ra po prostu i tyle. Żeby nam tutaj wskaźnik królestwa podnosił ładnie, nie? I będzie elegancko. No i musimy wyjść z długów przede wszystkim też. Na razie tylko tracimy gotówkę non stop. No i wszystko ładnie sprzedajemy. Dobra, na razie zostawmy. Czekamy na pieniążki. Wyjdźmy chociaż na zero, na chwilkę. Okej, znowu festiwal, bardzo dobrze. A jak bogowie? Okej, bogowie są okej. Bardzo dobrze. Cieszą się z tego powodu. Tutaj wydobycie w pełni. O! O, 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 o. Właśnie tak. O to chodziło. Proszę bardzo. Rośnijcie moje hawirki. Może tu macie posążki jeszcze. Czegoż wam tu potrzeba? Atrakcyjność, atrakcyjność. Okej. Czyli płótno, tak? Dobrze, teraz płótno będzie potrzebne do rozwoju, rozumiem. Damy tu jeszcze po posągu. I damy jeszcze jeden festiwal dla Ra. Mamy dosyć piwa, więc o to się akurat nie boję, bo produkcję mamy, jak widzicie, dosyć masywną tego sztrunku. Dostarcz oczywiście. Mamy pieniądze, możemy ci dać. Zresztą możemy tą produkcję jeszcze zwiększyć. To znacząco. Pól na jęczmienie mamy sporo. Brewery. Dodajmy jeszcze kilka sztuk. Gdzie by? A może tu 4 chociaż jeszcze. Żeby tego piwa robić jak najwięcej się da. Okej, wy macie dziczyznę, czy macie groch? Macie groch już, okej. Pierwsze dostawy grochu już dostajecie. To dobrze. No tutaj z pól będzie akurat plon dosyć obfity, więc o to się nie boję. Populacja niedługo będzie wbita. Tak się zastanawiam, jaki jest maksymalny status, jakiego mogę rozwinąć dom.
W tej misji. Czekajcie, sprawdzę. Jest jedno dobro luksusowe. Okej, czyli 3 na 3 maksymalne domy są. Dobra, dobra. Pasuje mi ten układ. Zaraz się tym zajmiemy. No, w sumie czy ja potrzebuję? Dobra, otworzymy, czemu nie w sumie. O, 150 tam nie obchodzi mnie, to nie jest jakaś duża strata. Dobra, tak będziemy mieli trochę gotówki, to się tym zajmiemy, ale najpierw by wypadało się zająć płótnem, a płótno mogę tylko importować. No właśnie, to jest leciutki problem, to będą dodatkowe wydatki. No ale co zrobić, jak nie ma innego wyjścia, to będzie chyba trzeba to robić, już nie? Albo tutaj płótna dostarczać w sumie nie będziemy, no bo właściwie po co? Tydzień, o, co to jest? Traktat handlowy się zamknął. Czekajcie, dokąd? Aha! O, niedobrze. Dobra, dawaj festiwal, jeszcze jeden. No to jest problem, tak troszkę. No to mi blokuje sporo opcji handlowych, tak mi się wydaje. No dobra, dobra. Niech jest jak jest. My tu przygotujmy dzielniczkę. Dzielniczkę na domy bogatych. Czekaj, tu jest tylko... Nie, są dwa bazary, no właśnie. Okej, kolejny traktat handlowy się zamyka. Niedobrze. No tak, ale to jest w sumie chyba oskryptowane, z tego co pamiętam. To jest chyba oskryptowane. Dobra. Zapiszmy grę może najpierw. I dzielnica bogatych. O Jezu, co? Kolejny się zamyka traktat. Co tu się dzieje? Dobra, co tu się pali? No to zacznijmy. Tu się pali. A, bo tutaj nie ma tych. Dobra, dobra, dobra. Szybko to, szybko to. Konserwatorium, to był browar, tak? Nie, szkoła żonglerki, okej. To ten browar skasujmy. Już naprawiamy. Szkoła konserwatorium i szkoła żonglerki, proszę bardzo. Dobra, damy bogatą dzielnicę tutaj, mi się wydaje. Tutaj ją umieścimy. To nie będzie duża dzielniczka. 3, raz, 2, 3, 3. Dobra, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3. Dobra, nieźle, 3. Tak, będzie ok. W taki sposób tutaj pociągniemy drogę. Będzie oczywiście pawilonik. Teraz tak, na start 4 domki. Potem najwyżej dorobimy więcej. Jak zajdzie taka możliwość. Wiem, że trochę krzywo to jest, te posągi, ale kto by się tym przejmował, nie? Dobra, to, to, to. No to nie jest właściwie potrzebne. To będzie potrzebne. To, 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 jak i to. Również to, również to i również to. No i również to i to. Tą drogę to przesuniemy troszkę, bo mi to trochę wadzi. Tak szczerze powiedziawszy. Dobra, będzie lepiej przy takim układzie. Coś jeszcze? Chyba nie, wy tu macie kupować wszystko. A, jeszcze to. No właśnie, będę jeszcze zapomniał o dosyć istotnym budynku.
Okej, mamy dług już. Ale bo to 2000 kosztuje. O jacie! Dobra, zostawmy na razie jak jest. Na razie to zostawmy. Więc nie róbmy z tym już. Będziemy to zmieniać później. A właśnie, pałac mam tutaj. Ja się tak tego szukam. Czemu to mi ciągle spada? Znaczy ja wiem, że to jest przez ten motyw wojny domowej. Cały. 2200 garnków. No, chyba cię pogięło. Dobra, niech będzie. Może ogarnę tyle. Muszę zacząć sprowadzać płótno. I dobra luksusowe, ale to w bardzo małej ilości. A, nie mogę! Aha! Okej, no to mamy problem. No to za bardzo ich nie rozwinę na razie. Ajajajajaj, dobra. Tu będzie magazyn na płótno. Diamenty. Dobra luksusowe. Tutaj będziemy sobie to potem produkować. Znaczy, no potem, no na razie nie mogę nawet, choćbym chciał. Także musi zostać jak jest. Dobra, czekamy w takim razie i tyle. Armię mamy pełną. A, proszę bardzo. Okej, jakaś... O! Łap garnki. Łapcie garnki. Tutaj macie tarcze. Proszę bardzo. Spamić im tymi tarczami. Proszę bardzo. Łapcie tarcze, chłopaki. Będziecie silną armią przynajmniej dla mnie. Silna armia jest mi niezbędna. Dobra, to te dzielnice już mi pewnie wystarczą. No właśnie, jeszcze 200 ludzi tu mogę upchać. Więc i pozostaje, nie wiem, no, kurde, nie wiem, co teraz mogę zrobić właściwie, żeby podnieść to królestwo. Nie wiem, poczekamy troszkę. Może się ta sytuacja polityczna ogarnie troszkę w kraju i zacznie mi to rosnąć. Armia atakuje wroga znowu. No dobra, dobra. No jestem akurat przygotowany, więc tutaj śmiało możecie wchodzić. Tak dostaniecie bęcki. Dobra, zrobimy kolejny festiwal dla Ra. Trzeba spamić tymi festiwalami, może w końcu coś to da. Chłopaki wszędzie groch już powinni mieć. Tutaj już w większości mają. Tu jeszcze nie macie grochu. No ale pól jest na tyle dużo, że dość tego wyprodukują. No właśnie, tutaj widzę, pola pracują na pełnych obrotach, na szczęście. No, mogą więcej handlować, no chociaż tyle. Niekoniecznie o to mi chodzi, ale... Okej, nie chcą tu ludzie się wprowadzać, tak? A to dlaczego? Ciekawe. Dobra, zróbmy taki trik. Podnieśmy płacę 40, to powinno trochę zachęcić chłopaków do wprowadzania się do mnie. Wydaje mi się. Czemu tak spadły te domy? A, papirusu nie ma. A, bo ja O yo! Yo, ja papirusu nie mogę. Ojoj, niedobrze. Ale syf. No i tak nie handlujecie niczym ciekawym. Ale syf. No to zaraz też upadną, bo też... No właśnie, już nie mamy papirusu. Ja cię kręcę. No dobra, no to trzeba czekać. Niedobrze, niedobrze. Nie lubię takich misji. Mi się wydaje, że ta armia musi przyjść do mnie, wiecie. Muszę im spuścić łomot. I dopiero wtedy...
Będę mógł wyzwalać Egipt, mi się wydaje. Aha, no to fajny atak, jeden okręt, okej. No to elegancki atak. Czemu nie ten? Nie rekrutujecie więcej już ludzi? E? Czekaj, rekrutera zburzę. To jest rekruter? Tak. Okej, szlak handlowy odblokowany. Waset, dobra, Waset się odblokowało. Elegancko. Dobrze, dobrze. Waset sprzedaje papirus chyba, nie? Czy nie? Nie, Waset sprzedaje miedź. Okej. Ale dobra, jedno miasto się odblokowuje, to chyba coś się dzieje. Dobrze, dobrze, dobrze. No to teraz pouciekają mi trochę ludzie, niestety. Nic na to nie poradzę, że tak się dzieje. Nie mamy niestety papirusu, żeby ich tu trzymać. O! Mennefer też się odblokowało. No i pięknie, a w Mennefer jest, z tego co pamiętam, papirus. Także problemy powinny być zażegnane zaraz. Czy mogę importować już tak? Tak, nie, nie mogę. Diamencików jeszcze nie mogę importować. Dobrze, dobrze. No spokojnie. Dunkul Oasis się odblokowało. O, i oni sprzedają diamenty. I tego potrzebowałem. Właśnie, ile mogę sprzedawać dóbr luksusowych? Bo to jest dosyć ciekawa sprawa. Dużo. No dobra. A importować diamentów mogę trochę. Okej. No to pełna produkcja, nie? Kurde, no jak mam okazję, to przynajmniej ludzie będą mieli co robić w moim mieście. No tak to się chłopaki trochę nudzą na tym bezrobociu. Dobra, damy tu jeszcze gdzieś magazyn, gdzieś tu wcisnę. Dobra, tutaj damy do 1/4 jeszcze, w razie co. Zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy tak. Dobra, okej. Eksport powyżej 8. Elegancko. Się ludzie na razie nie chcą za bardzo wprowadzać z jakiegoś powodu, ale najwyżej zaraz zajmiemy... Zaraz znajdziemy im w razie co zajęcia, jak nie będą zainteresowani. Czekajcie. No właśnie. A, bo nie ma miejsca na domy. No tak, no bo przecież ten, muszą one urosnąć z powrotem. Rozumiem. Dobra, czekamy w takim razie. Czekamy na rozwój sytuacji. Potrzebujemy jeszcze 300 ludzi i podnieść wskaźnik królestwa w końcu. Wiem, mógłbym wysłać datki, ale... No kurde, nie chcę. O, on się podnosi w ogóle ten wskaźnik. No właśnie, ty. Spróbujemy go podnieść za pomocą tych błogosławieństw Ra. Żeby nie wydawać tych oszczędności za dużo. No właśnie, tym bardziej, że mam 6000, więc musiałbym wysłać mu z 3 koła. Pewnie, a to mi się nie widzi za bardzo. O, domki już rosną. Bardzo ładnie. Czy przychodzą imigranci? Przychodzą. Sytuacja zaczyna wracać do normy. Niedługo te domki jeszcze urosną swoją drogą. Właśnie, jeszcze trzeci typ żywności by się przydał, nie? Niby nie, czy niby nie jest potrzebny, ale czemu nie? Damy... Będziemy importować figi dla chłopaków tutaj, żeby sobie żyli elegancko. Figi tak, poprosimy. Dobra, damy jeszcze jedną placówkę, jedną remizę. Proszę bardzo. I żeby usunąć bezrobocie, zrobimy taki myk. O, co to, rydwany są? Wow, jazda.
To armia egipska! No tak, bo to jest ta wojna domowa typowa już. I udało się. Pokonani. Łatwo, łatwo widzowie. Łatwiutko. O, domki rosną. No, i to jest maksymalny status, bo niestety nie mamy drugiego typu dóbr luksusowych w tej misji. Więc to jest maksimum, do czego można rozwinąć te domki. No i bardzo dobrze, mamy gotowe. Dobra, niech zostaną te 4, nie będziemy już tu kombinować. Mamy 4,5 tysiąca ludzi. Czyli jeszcze królestwo zostało do wbicia. Dobra, damy jeszcze ten festiwal. I naspamimy trochę kapliczek mu jeszcze może. Ogólnie kapliczek naspamimy. I zbiję trochę, jeszcze to bezrobocie muszę zbijać, no w sumie nie, tam za bardzo nie przeszkadza w sumie. Bo ludzie i tak się tu wprowadzają, ze względu na wysokie płace. O kurde, dużo piwa chcesz. No dobra, jak chcesz, to dostaniesz. Piwsko, piwsko, piwsko. Proszę piwko przetrzymywać. Proszę bardzo. A, jest już ten. Proszę. Piwsko tutaj. Dobra. Dokoptujemy trochę farm, się wydaje. Się jeszcze tu zmieszczę jakieś farmy? Chyba tak, nie? Gdzieś tu jeszcze bym coś powinien zmieścić. No właśnie, tutaj jeszcze troszkę wejdzie farm. Damy tutaj kilka farm grochu. O, tu jeszcze 5 farm na spokojnie weszło, ty. To ludzie, trzeba wykorzystać potencjał ziemi. Trzeba to wykorzystywać. Dobra. Wróć, nie to. Dobra, macie to. Macie to i macie to. I proszę mi te pola tutaj uprawiać. Potrzebuję jak największą ilość plonów. Zwiększymy jeszcze produkcję jęczmienia przy okazji. Bo czemu nie? Tutaj za bardzo nie będę miał jak połączyć drogowo tych pól. To jedno dam radę. I dam radę. Nie, czekaj, ja tu normalnie mogę drogę pociągnąć. Do tych 5 pól. No pewnie, że tak. Tu, tu, tu. Nie, do tego nie mogę. No, do tego nie mogę. Jednego. Tutaj nie. Tu nie da rady. Ale dobra, te 4 pola jak najbardziej. Dobra, mamy kolejne 4 pólka. Jeszcze tutaj tylko musimy jakąś drogę pociągnąć. Tam tą placówkę architektów wywalmy. Dajmy tak. I tą placówkę walnę może tu. No. Dobra. Proszę mi tą ziemię tutaj uprawiać. Jeszcze tutaj dorzucimy może jakieś pole. Nie, tutaj chyba nie wejdzie żadne. No jeszcze tu by weszły. Ale już. Jeszcze tu bym zmieścił kilka. Dobra. Zostawmy jak jest. I módlmy się, żeby ten pasek w królestwa podrósł. 52. O! Trzeba zboostować produkcję piwa. Trzeba zboostować produkcję piwa. I to bezapelacyjnie. Dobra, jak mamy miejsce, to jeszcze dowalimy tu parę pól uprawnych. 3, 4, 5 pól jęczmienia jeszcze tutaj wejdzie na spokojnie. Także śmiało. Tutaj damy dwa obozy. Tak i tak. Tutaj proszę te pola uprawiać. Dobra, znowu jakieś od Ra. To oczywiście droga musi być, żeby chłopaki mieli dojazd jakiś. To tu dorobimy parę pólek. Nie, bo tutaj nie będę miał jak połączyć już tego pola. Ale tak jeszcze mogę zrobić. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Czy mamy tarczę? Oczywiście, że mamy. Proszę tutaj uzupełnić zapasy. 57, no coraz lepiej. Dobra, kolejny festiwal dla Ra. Lecimy.
Co jest? Nie mam piwa? Aha, okej, bo pewnie na eksport już jest przygotowane. Rozumiem. Dawaj, dawaj, dawaj. Potrzebuję znacznie więcej piwa. O, mamy piwo. Dobra, proszę bardzo. Blessing from Ra. Ale to chyba nie było to, co chciałem. No właśnie, to nie jest to, czego chciałem. O, rośnie. 62. Dobrze. Szykują się chłopaki na festiwal kolejny. My zaraz tutaj zorganizujemy już kolejny. My się przygotujemy w kolejce, że tak powiem. To chyba mogę prom zrobić, nie? Tak, mogę. No to tak zrobimy. Połączymy to drogą. Tutaj sobie chłopaki będą normalnie dostarczać te plony. Proszę bardzo. Połącz drogę, żeby tu mogli normalnie jechać. Dwa obozy pracy jeszcze. Wróć. No! O Jezu, źle klikam. Tak, o, o. Tak to miało wyglądać. Dobra. Mamy mnóstwo produkcji, więc pozostaje czekać. Dobra, właśnie dostałem informację, że miasto jest pod atakiem, więc wyślemy nasze 4 dywizje do obrony. Proszę bardzo. Lećcie chłopaki, bronić Mennefer. Mam nadzieję, że dacie radę. Mamy naprawdę świetnie wyszkoloną armię, więc myślę, że pomogą w obronie zdecydowanie naszej egipskiej tożsamości. Pola ładnie działają, uprawa w pełni. To mi się podoba. To mi się podoba. Nic dodać, nic ująć. Słuchajcie. Dobra, duży festiwal znowu oczywiście. Bo już mamy 66, już coraz bliżej jest. Chyba dadzą radę, nie? Zobaczmy. Nie skipuję tej bitwy. Tak, na spokojnie. A tam, na luzie. Dobra, okej, ocena królestwa poszła w górę. 81, o, pięknie. Dobra, jeszcze jeden i powinno wystarczyć, już mi się wydaje. Zaraz będzie gotowe. O, udało się obronić Mennefer, no i pięknie. Bohaterzy wracają. Ja nie chcę więcej handlu, ja chcę królestwo. Ra. Tylko tego potrzebuję. Chcę tylko odrobinę zboostować wskaźnik królestwa i tyle. Nic więcej nie potrzebuję od ciebie. Masz festiwal. Masz tu jeszcze jeden już zakolejkowany w razie co. Piwa mamy dosyć, więc o to się akurat nie obawiam. <clears throat> Dobra, wskaźnik podrósł. 85. No już prawie, już prawie. Dawać, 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 dawać. No dawaj, jeszcze 5. Daj jakąś łaskę, Ra. Proszę cię. Ci ludzie wiecznie na prucie będą chodzić, jak oni tu ciągle festiwale mają. No nie, no nie chcę tego. Oj. Masz jeszcze jeden w kolejce już. Dobra, ostatnie podejście. Jeżeli znowu nie wypali, bo już próbuję chyba 10. raz festiwal. I on teraz non-stop daje mi te błogosławieństwa na handel. Jak to nie przejdzie, to w dupie mam. To po prostu wyślemy datek, ten średni, bo to on podnosi o 5 i do widzenia. Nie będę się cackał. No zobaczymy. Masz jeszcze jeden, w razie co. Kurde, całe piwo zeszło już, ja pierdzielę. No chyba nic z tego nie będzie, widzę. No, znowu handel. Dobra, dobra, w dupie to mam, wiecie.
Trudno, 2400 poszło. Ale mamy misję gotową, dobra.
Even in times of great.
Next mission. Oczywiście czy inaczej, bo to jest już druga misja jakby, ale my najpierw zajmiemy się misją pokojową na początku Nowego Królestwa, znaczy średniego oczywiście. A jest to Waset. I tutaj jest ciekawie, bo tu jest 6000 ludzi, 55 kultury, 45 dobrobytu, 26 monumentów, tu jest piramidka do zbudowania i świątynia słońca oraz wysoki poziom królestwa, ale to wszystko w kolejnych odcinkach, a w tym dziękuję Tobie, widzu, za uwagę, mam nadzieję, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba, napisz może, jak możesz, również jakiś komentarz, będę bardzo wdzięczny. I cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!